Cześć, ja nazywam się Ola i dzisiaj rozmawiamy o bardzo, bardzo, bardzo ważnym temacie. Jest on też całkiem pilny, ponieważ dzisiaj mamy środę, ja nagrywam ten filmik tego samego dnia, którego zostanie on opublikowany. Um, a już w ten weekend odbywa się finał Olimpiady Biologicznej i dzisiaj opowiemy sobie, porozmawiamy, podyskutujemy o obronie pracy badawczej i o pracy badawczej w ogóle. Napisało do mnie z tym pytaniem całkiem sporo osób, specjalnie biorąc pod uwagę, um, biorąc pod uwagę fakt, że w finale bierze udział około stu osób, fakt, że napisało do mnie sześć siedem osób, to jest całkiem duży odsetek osób, które biorą udział w finale, także strasznie się cieszę, jest mi bardzo miło, że jestem takim zakątkiem w internecie, do którego można napisać z różnymi pytaniami dotyczącymi Olimpiady Biologicznej, bo wiem, że to jest duży problem, zwłaszcza dla osób, które nie są ze szkół z tradycją olimpijską, czyli osób, które nie są w stanie w szkole uzyskać zbyt dużo pomocy, ponieważ po prostu nauczyciele nigdy nie mieli uczniów startujących w olimpiadzie i też nie ma starszych roczników, które w tej olimpiadzie startowały i do, doszły tak daleko. Także po pierwsze super gratulacje, mega się cieszę, że jesteście w tym finale i porozmawiamy sobie o tym, jak przygotować się do tej obrony pracy badawczej tak na ostatnią chwilę, na ostatnią prostą, jakie są ważne elementy, o których musicie pamiętać. Zbieram się do nagrania tego filmiku już całkiem długo i prawda jest taka, że jest to spowodowane tym, że moje doświadczenie z obroną pracy badawczej wcale nie jest takie super, jakbym chciała i o ile Olimpiada Biologiczna jest dla mnie w, w moich wspomnieniach super czasem, to miałam pewien taki problem właśnie z pracą badawczą, z obroną pracy badawczej, bo kiedy startowałam w olimpiadzie za drugim razem, za pierwszym razem jak byłam w drugiej liceum, to pojechałam na olimpiadę międzynarodową. Jak startowałam w trzeciej liceum, to zmieniła się ta formuła um, olimpiady na taką, jaka jest teraz. I ja startowałam głównie po to, aby móc ponownie pojechać na olimpiadę biologiczną, międzynarodową i udowodnić, że ludzie z Polski mogą zdobyć złoty medal. To był mój cel, ponieważ jak byłam na olimpiadzie międzynarodowej, to zauważyłam, że byliśmy źle do niej przygotowani i ja mam ogromny szacunek do Komitetu Olimpiady Biologicznej i do tego, co robią, zwłaszcza tego, co robią teraz, robią to sto razy lepiej niż wcześniej i naprawdę to jest fenomenalny konkurs. No ale były rzeczy, które ja zauważyłam, um, kiedy ja byłam na Olimpiadzie Międzynarodowej, że gdybym wiedziała takie bardzo drobne rzeczy, to myślę, że mogłabym tą olimpiadę dużo lepiej napisać. I tak mi było przykro, że przez tyle lat nigdy nie było żadnego złotego medalu dla Polski, mimo że Polska była z jednym krajów, które współtworzyły Olimpiadę Międzynarodową, kiedy ona powstawała jakoś strasznie dawno temu. I tak mi było przykro, że z Polski nikt tego złotego medalu nigdy nie miał i ja miałam taki cel, że pojadę jeszcze raz na tą międzynarodową um, i udowodnię całemu światu, że Polska jest super i że uda mi się sprawić, żeby, żeby lepiej wypadła na tej arenie międzynarodowej. No ale co mi pokrzyżowało plany, to była obrona pracy badawczej. Pamiętam do dziś, nie sprawdzałam tego wcale ostatnio, ale tak mi to zapadło w pamięci, że versus osoba, która miała pierwsze miejsce, kiedy startowałam za drugim razem w dwa tysiące, w roku szkolnym szesnaście siedemnaście, To miałam coś w stylu zero przecinek sześć, może zero przecinek sześć jeden punkta mniej na sto z teorii i praktyki od osoby, która miała pierwsze miejsce, i miałam siódme, ale miałam chyba osiem punktów mniej za pracę badawczą ze względu na obronę, na której tą moją pracę trochę zjechali. Otrzymaliście dwie recenzje szczegółowe i jedną ogólną. Ja z jednej recenzji szczegółowej miałam maksymalną liczbę punktów, ponieważ moja praca miała etap ana-, em, element analizy statystycznej, miałam czterdzieści cztery na czterdzieści cztery punkty. Druga recenzja strasznie zjechała moją pracę i ta recenzja ogólna też była taka umiarkowana. Em, I to jest moment, w którym musimy zacząć myśleć o tym, jak przygotować się do obrony. Więc macie teraz te dwie recenzje szczegółowe i recenzję ogólną. I jeżeli jest tak, że jedna z tych recenzji jest super pozytywna, a druga nie, no to to nie jest taka sytuacja, mówię, no ale jedna osoba powiedziała, że to jest super, no ale szanse są takie, że ta recenzja, która krytykowała waszą pracę, ma jakieś konkretne punkty, do których będziecie musieli się pewnie odnieść. I przeczytajcie bardzo dokładnie te recenzje, zastanówcie się nad tym, za co dokładnie zostały wam odjęte punkty, em, jakie są te elementy, które mogłyby zostać podważone, jakie są zagadnienia, które może w waszej pracy nie były najlepiej wykonane. Ja, mimo że mam trochę poczucie, że może moja ocena pracy była niesprawiedliwa i tak dalej, no to no nie była jakaś super praca. W sensie większość prac, które są na olimpiadzie biologicznej, to nie jest, jak to się mówi po angielsku, rocket science, to nie jest materiał na Nobla, ani jakieś nie wiadomo jakie wytwory naukowe i nie musi tak być. I możecie mieć poczucie, że może wasza praca została niesprawiedliwie oceniona. Ja sama miałam takie poczucie, ale teraz możecie spróbować, em, na obronie odbić się z tego, pokazać, że to, co zostało skrytykowane, dlaczego wy to zrobiliście w ten sposób. Jeżeli skrytykowali na przykład waszą metodę, em, mierzenia zmiennej, którą, którą mierzyliście, jeżeli mieliście pracę eksperymentalną, no to dlaczego taką wybraliście, jakie mieliście ograniczenia? E, na przykład jest pandemia, to jest całkiem dużo ograniczeń. Jakie mieliście ograniczenia w tej pracy? Em, co wam pokrzyżowało może plany, jeżeli coś nie do końca poszło po waszej myśli? Dlaczego wybraliście takie, taką, takie pytanie badawcze, taki problem badawczy? Co was zainspirowało? Postawiliście hipotezę, mm, dokładnie metody, dlaczego wybraliście takie metody, jeżeli macie jakieś poparcie tutaj też naukowe, dlaczego taką metodę właśnie dokładnie, analizę statystyczną, dlaczego wykonaliście taką analizę statystyczną, em, dlaczego wysnuliście potem z tego takie wnioski, żeby to wszystko dokładnie przemyśleć, tak jak macie całą tą s-, badania naukowe i po kolei te etapy, żebyście byli w stanie uargumentować wszystko. W moim przypadku na przykład na obronie bardzo się um, komisja dopytywała o mój wybór kasztanowców. Moja praca była na kasztanowcach, na, wiecie, tych drzewkach, co mają kasztany produkują i są fajne, ogólnie całkiem super. I dlaczego ja wybrałam dokładnie te kasztanowce w Warszawie, dlaczego nie jakieś inne, co kierowało mną i to było pytanie, na które ja nie do końca byłam przygotowana. To było pytanie, które w ogóle nie zostało, ten element mojej pracy badawczej nie został podważony w żadnej z recenzji, którą dostałam. Jednak to było główne pytanie, po którym grillowano mnie tam na tej obronie pracy badawczej. Więc bardzo ważne jest to, żebyście każdy ten etap byli w stanie uzasadnić, czyli dlaczego wybraliście taką próbkę, dlaczego, jeżeli badacie, nie wiem, wpływ P H na jakąś roślinkę, albo wpływ jakichś nawozów, jeżeli robicie jakąś taką pracę botaniczną, dlaczego wybraliście ten gatunek roślinki, na który pracujecie, żeby na niej pracować, co wami kierowało, dlaczego dobraliście takie stężenia tych rzeczy, których testujecie. Jeżeli robiliście pracę obserwacyjną, to dlaczego wybraliście dany ekosystem, na jakiej podstawie byliście w stanie potem oznaczyć rośliny, które tam rosły, czy oznaczyć owady, które tam ocenialiście, patrzyliście na jakieś owady w jakimś ekosystemie, w jaki sposób coś wykonaliście, żebyście każdy element mieli jakieś uzasadnienie, żebyście nie byli zaskoczeni żadnym pytaniem. Od pory czasów mojej obrony już wielokrotnie byłam w stanie prezentować jakieś inne badania, które robiłam na studiach, prezentować je i potem mieć pytania od komisji, czy przy rekrutacji na doktoraty, czy jakiej publiczności, kiedy prezentowałam na jakimś seminarium, mini konferencji. I żebyście byli w stanie uzasadnić te wszystkie etapy waszej pracy, żeby was nie zaskoczyło to, że ktoś was może o coś zapytać związanego z etapem, który może nawet nie został skrytykowany, skomentowany w recenzji, to i tak, żebyście byli na niego przygotowani. Kolejna rzecz, jeżeli na tej obronie pracy badawczej zapytają was, no to proszę nam tutaj opowiedzieć coś pokrótce o pracy badawczej, no to żebyście mieli przygotowane kilka zdań, które mówią po kolei, jaki był problem badawczy, jak postanowiliście się z nim mierzyć, jaka była hipoteza, jak to wykonaliście, ale to być pokrótce. To nie ma być teraz epopeja i będziecie opowiadać przez trzy miesiące piękną polszczyzną o tym, jaka to jest wasza wspaniała praca badawcza, tylko po kolei. Ja zainteresowałam się em, problemem wpływu soli na rozwój roślin, ponieważ jest to zwłaszcza em, trudna e, sprawa w miastach, gdzie wiadomo, solimy drogi i dlatego postanowiłam sprawdzić, jaki wpływ na różne rośliny, na rośliny, em, które mogą mieć dla nas wartość gospodarczą oraz chwasty, ma wpływ em, sól. Także wykorzystałam ten i ten gatunek, podlewałam je takimi stężeniami soli, ponieważ w tej i tej publikacji ktoś mówił, że takie są mniej więcej stężenia soli i takie badali, kiedy badali zasolenie gleb wzdłuż autostrad. Um, I zgodnie z moją hipotezą, że sól ogranicza wzrost, okazało się, że tak, ale okazało się, że jest to efekt o dwadzieścia pięć procent większy u pszenicy versus u te-, tego i tego chwastu, który wykorzystałam, co podkreśla fakt, że um, solenie dróg bardziej wpływa na rośliny uprawne, um, a nie na roś-, inwazyjne chwasty. Um, wzrost i rozwój roślin mierzyłam na podstawie ich masy, ich biomasy oraz długości i powierzchni liści, powiedzmy. Jakby koniec opisu. No, nie mówię, że to była koniecznie sensowna praca badawcza, ani że ktoś z was zrobił taką pracę badawczą, ale żebyście byli w stanie opisać, taki był problem badawczy, co was ym, popchnęło do tego problemu. Miałam znajomego, który na przykład badał wpływ y, kawy takiej mielonej, która może być na przykład resztkami z, z kawiarni i tak dalej, na wzrost roślin, że y, to już wcześniej była kawa pokazana jako potencjalnie um, typ nawozu naturalnego, no i wiemy, że jest bardzo dużo odpadów na świecie, to możecie mieć jakąś statystykę um, tej kawy i dlatego to by mogło być ciekawe zastosowanie, aby wykorzystać ponownie te odpady, zamiast one lądują na wysypisku śmieci, to mogłyby być e, wykorzystane, aby pomóc jako ekologiczne rozwiązanie i jednocześnie poprawić uprawę roślin. No i na tej podstawie on tam mieszał sobie tą kawę z glebą i patrzył, jak te rośliny rosną. To i to mi wyszło, takie i takie były warunki, w których tą kawę dodawałem, dodawałam. No i w ten sposób jesteście w stanie krótko opisać pracę i teraz komisja może wam zadać jakieś pytania, w sensie, hmm, dlaczego pan, pani wybrała to i to? Hmm, dlaczego pan, pani wybrała ten gatunek roślin, żeby na nich pracować? Hmm, dlaczego pan, pani wybrała cztery stanowiska w, na swoim ekosystemie, którego wstępną analizę um, fitosocjologiczną czy jakąś e, robiła? Hmm, dlaczego pan, pani wybrała tylko te konkretne miejsca i tylko te konkretne obszary, na których pan, pani patrzyła na porosty, aby ocenić jakość powietrza w, nie wiem, Krakowie, Warszawie, Bytomiu, cokolwiek. Dlaczego pan, pani była w tym parku? Dlaczego pan, pani wybrała to jezioro oraz te konkretne stanowiska, na których pobierała pan, pani próbkę wody? No, myślę, że rozumiecie, o co chodzi, żebyście byli w stanie w krótki sposób pokazać, jaki był problem badawczy, jaki mieliście cel tej pracy, co chcieliście pokazać, w jaki sposób do tego podeszliście, jakie wykorzystaliście metody, jakie mieliście wyniki, jakie wnioski z tego można wysnuć, co dalej można by było zrobić z tą pracą, jaka byłaby, żeby ją pociągnąć dalej, jeżeli wam wyszło coś ciekawego, jak to dalej rozwinąć, żebyście też mieli taki um, pomysł na to, co z tą pracą można by było zrobić dalej, gdybyście mieli czas, środki, możliwości i żebyście też byli w stanie, pewnie jesteście w stanie zidentyfikować słabe punkty swojej pracy.
Ja zdecydowanie byłam w stanie zidentyfikować główny słaby punkt mojej pracy, który został skrytykowany w recenzji i to była moja metoda badania P H gleby, bo ja badałam wpływ zanieczyszczenia powietrza oraz P H gleby na atak liści kasztanowca przez takiego pasożyta, który się nazywa szrotówek kasztanowcowiaczek. I ta moja metoda badania P H gleby była taka no dwa na dziesięć. Przyznaję się do tego otwarcie, no nie była zbyt dobra. To zostało wykryte w mojej recenzji. Na obronie nikt się o mnie to, o to nie pytał. To było pytanie, na które ja byłam tip-top przygotowana. Nie padło. Padło pytanie, jakim sposobem wybrałam kasztanowce, które badałam i dlaczego wybrałam te, a nie inne. A na to pytanie nie byłam przygotowana, także jednocześnie ważne jest to, żebyście zidentyfikowali, jakie są słabe punkty z, z waszej pracy, bo każda praca ma jakieś słabe punkty. To jest praca, którą robiliście w wolnym czasie, to nie jest w laboratorium, to nie jest super restrykcyjne środowisko naukowe, więc jakieś te słabe punkty pewnie w nim są, ale też zastanówcie się nad tym, jakie mogą być inne punkty, które waszym zdaniem nie są jakieś kontrowersyjne, ani takie, do których można zadawać pytania i je drążyć, i żebyście byli na nie wszystkie przygotowani. Kolejna rzecz to też musicie się czuć pewnie, e, pójść na tą obronę z pozytywnym nastawieniem, nie przestraszeni, przerażeni, że to będzie coś strasznego. Oni waszej pracy nie mogą bardzo zjechać. Zazwyczaj te różnice to jest kilka punktów w dół, w górę. Um, niestety, nie chcę tutaj was straszyć, ale trzeba być trochę realistami. Kiedy ja właśnie za drugim razem startowałam w olimpiadzie, było kilka osób, którym zjechano pracę na zero punktów. I dostały za tą pracę po obronie zero punktów. Um, bardzo to było smutne dla tych osób, które włożyły dużo pracy w swoje badania na pewno. I coś takiego się może zdarzyć. Dlatego, i to mówię Wam po to, żeby podkreślić to, żebyście się przygotowali do tej pracy badawczej, bo teraz już macie mało czasu i poświęcicie jeszcze dziesięć godzin na to, żeby się przygotować do teorii albo do tej praktyki. I to Wam może podniesie tak o punkt, o zero przecinek jeden, o zero przecinek trzy w ostatecznej tej punktacji, na podstawie której potem jest ranking. A praca badawcza jest niedoceniana, a ona jest ekstremalnie turboważna, jeżeli chodzi o punktację. I to praca badawcza tak naprawdę, a nie wyniki um, z tych pozostałych części, dyktuje to, kto pojedzie na Olimpiadę Międzynarodową, e, kto będzie laureatem. I ważne, punktacja jest ważna, ale jeżeli się patrzyło na um, top dziesięć piętnaście osób, um, to często jest tak, że te duże Te różnice wynikały nie z części praktycznej, nie z części teoretycznej, tylko właśnie z pracy badawczej, która po pierwsze skacze, czyli nie jest tak, że możecie mieć z pracy badawczej kropka siedemdziesiąt pięć y, punkta, tylko skacze, więc to powoduje dużą różnorodność w punktach, kiedy te różnice na czubku listy to są no malutkie, co zero jeden, co zero trzy, co zero dwa. Um, więc tutaj jest naprawdę malutka różnica, a praca badawcza jest oceniana tak, że powoduje duże różnice w punktach, więc jeżeli teraz macie na coś wykorzystać czas, to polecałabym wykorzystać na obronę pracy badawczej i pomyśleć o tym, jakie są słabe punkty jej, jak możecie je obronić. I nie poddawajcie się, że zadam pytanie, no, no przykro mi, no rzeczywiście to jest słaby punkt mojej pracy, tylko spróbujcie, no rzeczywiście to jest um, aspekt, który gdybym teraz wykonywała tą pracę, to wykonałabym inaczej. Um, I możecie powiedzieć, tak, lepszą metodą w mojej sytuacji pomiaru P H byłoby zastosowanie tego i tego, jednak w tamtym momencie nie miałam dostępu do um, takiego sprzętu i rzeczywiście to byłoby bardzo wartościowe i gdybym chciała dalej ciągnąć te badania, ponieważ wydaje mi się, że są bardzo ciekawe, to na pewno powtórzyłabym e, pomiary stosując tą inną metodę. Bardzo ciekawym byłoby też spojrzenie na to i to, jakby jeżeli nie umiecie do końca odpowiedzieć na jakieś konkretne pytanie, to nie należy się poddawać i pomyśleć sobie, no to już w ogóle przepadło, umarł w butach i koniec tego wszystkiego, tylko pomyślcie o tym, jak powinniście byli to rozwiązać wtedy i możecie o tym powiedzieć, że rzeczywiście tutaj um, e, ciekawe byłoby na pewno zwiększenie ilości stanowisk, na którym pobierałam próbki wody w jeziorze Śniardwy, jednak ze względu na ograniczone um, zasoby oraz X, Y, Z, um, nie było to możliwe. Myślę, że to by było bardzo ciekawe i mogłoby zwiększyć um, możliwe, możliwą analizę statystyczną do wykonania na tych próbkach, gdyby było ich więcej. Jednak wydaje mi się, że nawet na podstawie tych y, sześciu pomiarów, które wykonałam, możemy wysnuć jakieś um, wstępne związki i spróbować zobaczyć um, jakieś korelacje albo um, zauważyć, że coś tam, coś tam się dzieje. Um, lecz na pewno bardzo ciekawe byłoby rozwinięcie tych badań i pobranie większej ilości próbek. Albo no, zdecydowałam się na ten i ten temat, ponieważ przeczytałam to i to, wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawe. Um, jest to temat, który jest całkiem... Um, najlepiej byłoby zbadać bardzo dokładnie w warunkach laboratoryjnych, jednak ze względu na ograniczone zasoby i um, fakt, że nie mogłam korzystać ze szkolnego laboratorium ze względu na pandemię, um, postarałam się wykorzystać to i to, żeby zbadać to i to. Jakby nie należy się poddawać, nawet jeżeli to jest trudne pytanie i jeżeli to jest pytanie, które dotyczy czegoś, co naprawdę może zawaliliście, może zrobiliście źle, Um, no to jakoś doszliście jednak do tego finału i warto jest się nie poddać i spróbować pomyśleć o tym, Jakie były te słabe punkty, jak możecie je uargumentować, jak możecie je obronić. To jest w końcu obrona pracy badawczej. Też ta komisja nie chce was wcale zniszczyć i zepsuć wam życia i wam zgrillować was i tak dalej, tylko chcę z wami porozmawiać o tej pracy. To jest dla nich też pewnie ciekawe. Wy pewnie mieliście super tematy pracy badawczej. Um, przeczytajcie dokładnie te recenzje, które wam zostały przysłane. Zobaczcie, co zostało wypunktowane jako potencjalne minusy, słabsze punkty pracy. Zastanówcie się nad tym, czy są jakiekolwiek inne elementy, do których ja bym się mogła przyczepić. Gdybym ja teraz miała waszą pracę, to za który punkt mogłabym tam was zgrillować i wam zadać dziesięć pytań. I po prostu pomyślcie o tym, jak moglibyście to uzasadnić, spróbować uargumentować i jestem przekonana, że będzie dobrze i że wam wszystko super pójdzie. Nie, nie stresujcie się za bardzo. To jest jeszcze super doświadczenie, które wam bardzo pomoże w przyszłości. Mi moje troszkę traumatyczne doświadczenie obrony pracy badawczej pokazało, jak powinnam się przygotowywać do prezentowania moich badań w przyszłości, co teraz mi idzie zdecydowanie lepiej. I naprawdę, naprawdę, naprawdę ta praca badawcza na finale jest bardziej ważna niż powinna być, jeżeli chodzi o punktację, moim zdaniem, zwłaszcza ze względu na to, że to nie jest liniowa skala punktów i nie, i te małe różnice, które są na czubku rankingu, um, które w teorii albo praktyce, kiedy macie punkt mniej więcej, to was może popchnąć trochę do góry, ale dwa punkty mniej więcej w olimpiadzie to może was popchnąć o dziesięć miejsc do góry, czy tam komisja wam doda te dwa punkty, czy odejmie. Um, a jeżeli będziecie mieli tam troszkę więcej na praktyce, to was da zero przecinek jeden punkta więcej w ostatecznej punktacji. Dlatego naprawdę nie lekceważcie tego, bo to jest bardzo ważny punkt Olimpiady Biologicznej i jeżeli macie się teraz do czegoś przygotować, to właśnie do tego. Jeżeli macie jakieś konkretne pytania um, dotyczące konkretnie waszej pracy badawczej, no ja teraz akurat nic nie robię, mam ostatni tydzień moich wakacji, zanim zaczynam intensywny okres, możecie do mnie napisać z konkretnymi pytaniami dotyczącej waszej pracy badawczej, um, jak możecie jeszcze czegoś obronić. Na moim Instagramie to jest Ola the Explorer z kropkami między słowami. Um, ja postaram się wam odpisać w konkretnych miejscach, gdzie mogę wam bardziej pomóc niż mówiąc ogólnie o tym, jakie mogłyby być wasze słabe punkty, bo nie wiem, jakie mieliście prace badawcze, czy mieliście analizę wysypiska śmieci, czy mieliście wzrost drożdży na pożywce z, z czegoś szalonego. Także dajcie mi znać, jeżeli macie jeszcze jakieś konkretne pytania. Um, dajcie mi też znać w komentarzu, co dla Was jest najtrudniejszym elementem Olimpiady Biologicznej i finału Olimpiady Biologicznej. Jeżeli macie jeszcze jakieś takie konkretne rzeczy, z którymi bym mogła pomóc um, w przygotowaniu do finału, tak na ostatnią chwilę, to też dajcie znać, może mi się uda przygotować jeszcze jakiś materiał na przykład jutro. I trzymam za Was bardzo mocno kciuki i dajcie mi znać, jak Wam pójdzie, jak już będzie po finale.